Zacznijmy od tego, że Shina to kurtka, która łączy włoski styl i praktyczność. To model przejściowy, idealny na jesień, nie za gruba, nie za cienka, po prostu w sam raz. Jej największym atutem jest oryginalne pikowanie, które dodaje elegancji i sprawia, że wygląda naprawdę wyjątkowo. Do tego dochodzi odpinany kaptur. Możesz go nosić wtedy, kiedy potrzebujesz, albo odpiąć i stworzyć bardziej klasyczną stylizację. Kurtka zapinana jest na zamek ekspres oraz patkę na zatrzaski, co daje wygodę i bezpieczeństwo w noszeniu. Z kolei dół i rękawy mają regulowane troczki. Dzięki nim sama decydujesz, czy chcesz uzyskać luźniejszy, sportowy look, czy bardziej dopasowany fason. W środku znajdziesz beżową podszewkę, która dodaje lekkości, a całość świetnie układa się na sylwetce. To model, który sprawdzi się zarówno do jeansów i sportowych butów, jak i do eleganckich stylizacji. Dostępna jest w rozmiarach od S do dwa X L, więc każda z Was znajdzie coś dla siebie.